Co to jest za mieszak? Get out! Czy jesteś jak Brickfun i często zdarza ci się upuścić zestaw Lego na ziemię?
No jest i on.
Lego znalazło na to sposób, wypuszczając szufelkę za sześćdziesiąt siedem złotych, by zbierać rozwalone zestawy. I ta szufelka to pierwsza z ośmiu dziwnych gadżetów, które dzisiaj przetestuję, a na końcu przetestujecie je wy, widzowie, więc zostańcie do końca. Lego wypuszczając tę szufelkę zrobiło błąd na samym starcie tworzenia. Szufelka od Lego za sześćdziesiąt siedem złotych ma kolor taki szaro-zielono i czarny, można tak powiedzieć, ale skąd w ogóle wiadomo, że to Lego? Przecież to jest jakiś byle jaki plastik. Dlatego, że mało widoczny tylko pod światłem jest logo Lego. Dlatego tym jednym błędem był wybór kolorów. Gdyby ta większa szufelka była przezroczysta, to wszystkie klocki, które by tam wpadały, byłyby widoczne i było to takie kolorowe. Fajne by to było, prawda? I wyglądałoby to po prostu lepiej. A oznakowanie Lego też byłoby wtedy bardziej widoczne. Za to jako sam gadżet sprawdza się nawet dobrze. Klocki szybko da się zgarnąć, nawet te małe elementy, a do tego przy zabawie na na przykład dywanie, do tego przy zabawie na na przykład dywanie oddziela klocki od włosów, za co jest plus. Ale jednak mogłoby być to większe i pamiętajcie, jest to za sześćdziesiąt siedem złotych do kupienia, więc trochę drogo, ale tak czy siak jest to przydatne. Gadżet zdobył sześć na piętnaście gwiazdek, ale w jakich aspektach oceniamy? Pierwszym aspektem jest design, czyli czy coś jest ładne, czy coś po prostu pasuje do Lego. No i w tej kategorii produkt zdobył dwie gwiazdki, bo Lego logo nie widać dokładnie na tym produkcie. A drugim jest przydatność, czyli da, czy da się tego użyć. Za to produkt zdobył trzy i pół gwiazdek, no bo jednak robi to, co mówi, że może robić. I trzecim, najważniejszym aspektem jest ocena publiki, którą oczywiście wystawiacie wy, widzowie. Wystawiacie ją na każdy przedmiot, który widzicie w dzisiejszym odcinku w komentarzach, a my odsłonimy wyniki w następnym odcinku. Drugi przedmiot to słynna gablota. Każdy dosłownie fan Lego przynajmniej raz ją gdzieś widział albo ją miał. Świetna do przytrzymywania drugich figurek, prawda? No nie do końca. Tak prezentuje się kolekcja moich najciekawszych figurek Ninjago. Chciałem je umieścić w gablocie, ale Dokszang była za duża, no ale to oczywiste i nie ma co się czepiać. Poza tym pokazywałem ją bliżej na filmie o dużych figurach, polecam serdecznie. Za to Nadakhan, jej szef, był za wysoki. Mieścił się tylko bez swojego kucyka, a podobnie do niego miał Overlord z Ninjago Legacy. Mieścił się tylko bez swojego kultowego hełmu, na co nie mogłem sobie pozwolić. Z wężami jednak problem był taki, że ogon nienaturalnie odginał się, przez to nie mogły tam stać, bo byłyby uszkodzone.
Za to reszta weszła dość normalnie, więc nie ma tragedii. Więc jeśli chcecie w takiej gablocie trzymać figurki, które nie są jakieś super wysokie albo szerokie, no to to jest rozwiązanie i... Ale figurki wysokie też się zmieszczą, bo na przykład taki Garmadon tam wszedł. No więc tak, gabloty jest to dość dobra opcja. Drzwi się trzymają, a figurki w środku wyglądają epicko. Tu na przykład moje najciekawsze klony ze Star Wars, które oczywiście nie miały problemu, żeby tam wejść. Z plusów gabloty mogą łączyć się ze sobą od góry, przecież to można zrobić ścianę z gablot. I jeszcze do tego, jeśli nie chcecie trzymać ich na podłodze albo na półce, to dziurki z tyłu gabloty umożliwiają też przywiercenie gabloty do ściany. Za co plus za design i przydatność. Dlatego za design daję pięć na pięć gwiazdek, no bo jednak widać, że to jest Lego, figurki tam ładnie wyglądają, a co do przydatności cztery na pięć, no bo jednak każdy gdzieś musi te figurki trzymać. Co w sumie daje dziewięć na piętnaście gwiazdek, bardzo duża nota. A jak według was przypominam, że została nam ocena publiczności, dlatego liczę na was. Napiszcie w komentarzach od zera do pięciu. Miałeś kiedyś tak, że wieszałeś coś na wieszaku, ale zawsze chciałeś powiesić swoje ubranie na wietnamskich wieszakach Lego? Co to jest za wieszak? Get out! Teraz to możliwe, wystarczy, że weźmiesz potężny młotek, znajdziesz jakąś fajną ścianę i...
Co ty robisz, Yodeusz?
No tak, zapomniałem, że najpierw by mi mama musiała pozwolić. No więc niestety ja tego nie przybiłem, ale przynajmniej można zrobić z tego takie fajne pudełeczko. Trzeci dzisiejszy produkt to oczywiście te wieszaki, okrągłe wieszaczki. No i widać, że to Lego, kolory są naturalnie ładne, nawiązując do O G, takich O G O G z lat osiemdziesiątych zabawek Lego, bo pierwsze zabawki Lego były drewniane, przypominam. W jednym zestawie takich wieszaków mamy trzy rodzaje, mały, średni i duży. Nie łączą się razem tak jak na przykład te gabloty i można używać ich tylko i wyłącznie osobno. Więc za każdym razem, kiedy będziesz chciał sobie taki wieszak gdzieś załatwić, to musisz zrobić osobną dziurę w ścianie, co nie jest przyjemne. Można używać ich tylko jako wieszaki, chyba że ktoś jest uparty, to można użyć ich jako dekorację, ale wygląda to dość dziwnie. W przeciwieństwie od szufelki do klocków, od razu widać, że to produkt Lego, za co plus. Ale to jest jednak nota końcowa. Design pięć na pięć, no ja bym tego lepiej nie zrobił. Przydatność dwa na pięć, no bo jednak wieszaki, no kto potrzebuje wieszaków?
A na ocenę publiczności dalej czekamy w komentarzach. Więc w sumie dostał siedem punktów. Ale teraz czas na coś większego. Co to może być? Co może być piątym gadżetem dzisiaj? Mieliśmy wieszaki duże, małe, średnie. To co teraz? Co myślicie, widzowie? Oczywiście chodzi o jeszcze większy wieszak! I tutaj od razu wchodzimy tym gigantem na plus masywnością, bo wystarczy, że raz przywiercisz tego giganta do ściany i masz miejsce na aż sześć ubrań! W przeciwieństwie do poprzednich, które trzeba było montować osobno. Do tego z opakowania też można zrobić jeszcze większe pudełeczko, za co plus. A propos pudełek, kiedy powiesisz ten wieszak na ścianie, możesz w środku trzymać jakieś klucze czy inne wyjściowe itemy, takie jak na przykład kilof czy pad do gier. Tego typu rzeczy, co zawsze trzeba mieć pod ręką, prawda? A nawet jeśli nie chcesz wieszać tego na ścianę, to na luzie możesz używać tego jako po prostu ozdobnego pojemniczka, za co plus za design i przydatność. Jest to gadżet idealny, nie ma żadnych minusów, możesz go używać w każdej możliwej wersji, więc jako pierwszy w tym odcinku dostaję notę dziesięć na piętnaście. Oczywiście pięć za design i pięć za przydatność, no bo nie ma się czego czepić. Ale dzięki wam ten gadżet może wygrać top jeden dzisiejszego odcinka. A może nie powinien? Dajcie znać, co myślicie, a my przechodzimy do czegoś jeszcze większego. No i teraz przechodzimy do piątego gadżetu. Mieliśmy mały wieszak, średni wieszak. Nie no bracie, co wy? Serio myśleliście, że gadam o kolejnym wieszaku? Helna! Tym razem będą to wielkie klocki i to nawet trzy! Oczywiście chodzi o klocki duplo, znaczy co, co, co? Chodzi o wielkie szuflady w kształcie klocków Lego. Ale akurat jeden z klocków, który tutaj pokazuję, jest zapakowany, a tak się składa, że nie mam nożyczek. Dlatego jeśli teraz dasz suba i łapkę w górę, zdejmę te pudełko używając tylko siły umysłu. Jesteście gotowi, widzowie? To ja odliczam, ja odliczam, dobra. Trzy, dwa, jeden. Wow, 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 pudło samo się ściągnęło, co za magia! Teraz na pewno musisz dać suba. Z tych szuflad miałem okazję korzystać w chwili stresu w odcinku, gdzie na czas musiałem przemienić to, co youtuber Snakirów zbudował w Minecrafcie, ale ja to zrobiłem w klockach Lego. Polecam film już na kanale. No i te szuflady nie zdają egzaminu szybkości, bo często potrzebowałem momentu, by szybko wyciągnąć szufladę albo wsadzić ją z powrotem. No i nie jest to łatwe i przez to w wyzwaniu traciłem bardzo dużo czasu, a przypominam, czas był wtedy ważny. Czasem z tymi pudłami się trzeba po prostu szarpać.
Za co dostają minus za design i przydatność. Za to sam wygląd jest fenomenalny, bracia, bracia, fenomenalny. Piękne kolory oraz klocki się łączą tak samo jak gabloty, więc można robić z nich zamki. A więc czas teraz na wielką notę. Przydatność. Każdy potrzebuje szuflad z Lego, no bo gdzieś musi te Lego trzymać, nie? Ale jednak te szuflady troszkę się zacinają, kiedy jest tam za dużo klocków, więc jednak za przydatność trzy na pięć. Design cztery na pięć, bardzo ciekawy design i widać, że to klocki Lego. Kolory też fajne i takie, można powiedzieć, eleganckie, więc naprawdę fajnie. Duże klocki dostały osiem punktów, można powiedzieć, że jest to nawet dużo. Ale my teraz przechodzimy do mojego ulubionego z tego zestawienia gadżetu, którym jest co? I tutaj przechodzimy do lepszej wersji tej gabloty, czyli ostatniego gadżetu, który dzisiaj będziemy testować. Ta, ta gablota ma wszystko to, czego nie miały poprzednie. Po dość trudnym odpakowaniu ukazuje nam się ogromna przestrzeń do budowania, do ustawienia figurek. Można tam ustawić nawet big figi bez żadnej presji, tworząc jakieś epickie sceny walki. Pudło zamyka się bez problemu. Możemy w nim zmieścić nawet zestaw Cobi, a nawet trzy. Na przykład możemy zmieścić tam Kubusia, którego recenzowałem na kanale, autopromocja, uwaga, czy auto F F I, które też akurat recenzowałem, kto by się spodziewał.
Co za przypadek.
I jak widzicie, około czterech zestawów może wejść do gabloty i wygląda to pięknie, ekskluzywnie, dosłownie tak, jakby była to wystawa w sklepie. Ja teraz to dosłownie trzymam koło biurka, bo się nie mogę napatrzyć, jak piękne to jest. A do tego na tle płyt, na przykład figurkami, wygląda to, Jezu, jak to pięknie wygląda. Płytki są przyczepione taśmą klejącą, przez co nie można ich używać w pełni, ale gdyby taśma została odczepiona, to pewnie te płytki by latały w te i we w te, więc niestety tutaj nie ma idealnego rozwiązania. Miorki. W zestawie znajduje się też tło, no które jest po prostu, żeby zapewnić coś, co jest za tymi figurkami. Mi się to akurat nie podoba, ale w moim było z Nowym Jorkiem. Co pasuje do zestawu pocztówka z Nowego Jorku? Kto by się spodziewał? Coś z Nowego Jorku pasuje do Nowego Jorku, no niemożliwe. Ale dobra, nawet jeśli nie chcesz takiego tła, to możesz albo je wyjąć bez problemu, albo zastąpić swoim, na przykład coś wydrukować i tam wsadzić.
Więc zbrodnią byłoby dać inną notę niż jedenaście na piętnaście. Tak, dokładnie, zabrałem wam jeden punkt od publiki, nadałem go sobie sam, dobra, no to mnie powstrzymajcie. I teraz, jak będziecie komentować, to macie dać pięć na pięć, bo to jest taki... Bo to jest taki pik i jak przegra, to się wkurzę i chuchnę i dmuchnę, znaczy nic nie mówiłem, że jakie chuchę, dmuchy, o co chodzi, co, o co wam chodzi, nic nie mówiłem. No, głosuj, po prostu głosujcie jak chcecie, tak? Wolna wola, wolna wola.
Przypominam.
Oceniajcie każdy produkt, a wygranych odsłonimy w kolejnym odcinku, ale jak na razie o to, kto wygra, spierają się wielki wieszak Lego z oceną dziesięć na piętnaście oraz wielka gablota z oceną jedenaście na piętnaście.
Ale
Piękne gadżety, mam nadzieję, że kiedyś taki dostaniecie. No i co mogę powiedzieć? Do widzenia, Polsko. Pamiętajcie, komentujcie, yo! Ale głupi, wiesz. Get out! Nie no, co to jest za wieszak? Get out! Co to jest za wieszak? Get out!